Czy warto mieć nawyki? Czy warto mieć nawyki w modlitwie, czy warto mieć nawyki w życiu duchowym? Niektórzy myślą, że tylko przeszkadzają, bo wtedy żyjemy schematycznie. Natomiast ja coraz bardziej widzę, że nawyki, dobre nawyki w modlitwie są bardzo potrzebne. Szczególnie wtedy, kiedy jesteśmy słabi. Kiedy jesteśmy mocni, kiedy jesteśmy wolni duchowo, to wtedy możemy improwizować. Ale jeżeli jesteśmy słabi, jeżeli jesteśmy starzy, jeżeli jesteśmy jak niemowlęta, nie mamy jakoś sił do tego, by szukać w sposób wolny, bardzo często chronią nas przed złem dobre nawyki. Dobre nawyki. Warto się im przyjrzeć. Czy ja mam wypracowane nawyki? Bo bardzo często, szczególnie właśnie w tych trudnych sytuacjach, gdy jesteśmy słabi, są nieodzowne i to właśnie dzięki nim potrafimy zwyciężać.